W ciągu arytmetycznym a n określonym dla n większego równego od jeden dane są wyrazy a jeden równe osiem i suma trzech początkowych wyrazów tego ciągu S trzy wynosi trzydzieści trzy. Oblicz różnicę a szesnaście minus a trzynaście. Zobaczmy, co to jest tak naprawdę a szesnaście minus a trzynaście. Zapiszmy ze wzoru ogólnego, czyli ze wzoru a n równa się a jeden dodać n minus jeden różnic, wyraz a szesnaście i a trzynaście. Czyli a szesnaście to będzie a jeden dodać szesnaście minus jeden, czyli piętnaście różnic. Natomiast a trzynaście to będzie a jeden dodać trzynaście odjąć jeden, czyli dwanaście różnic. Jak ja sobie odejmę od te, te dwa wyrazy od siebie, będziemy mieli a jeden dodać piętnaście różnic, odjąć a jeden dodać dwanaście różnic. a jeden minus a jeden się skraca, piętnaście różnic minus dwanaście różnic to są trzy różnice, czyli trzy różnice naszego ciągu yy, mamy do policzenia. I teraz tak, zobaczmy. Wiemy, że a jeden to jest osiem i suma trzech początkowych wyrazów jest równa trzydzieści trzy. Zapiszmy sobie, co to jest S trzy. S trzy to jest a jeden plus a trzy na dwa razy trzy. Podstawmy sobie zatem a jeden i S trzy. Możemy też skorzystać z drugiego wzoru na sumę wyrazów, ale ja już skorzystam z tego. S trzy to jest trzydzieści trzy, to się równa a jeden, czyli osiem, dodać a trzy, na razie nie wiadoma, na dwa razy trzy. Teraz tak, podzielmy stronami przez trzy, będziemy mieli jedenaście, to się równa osiem plus a trzy na dwa. A teraz tej dwójki się pozbądźmy, czyli pomnóżmy stronami przez dwa. dwadzieścia dwa to jest osiem plus a trzy. osiem na lewą stronę, dwadzieścia dwa odjąć osiem to jest czternaście, to się równa a trzy. a trzy to jest czternaście. Jak można inaczej a trzy zapisać? a trzy to jest a jeden plus dwie różnice. To zobaczmy, co tutaj mamy. czternaście, czyli a trzy, to się równa a jeden, które było podane, które wynosi osiem, dodać dwie różnice. osiem na lewą stronę, czternaście minus osiem to są dwie różnice, dwie różnice to jest sześć. Jedna różnica jest trzy. A my szukamy w tym zadaniu trzech różnic, czyli trzy różnice, to jest już nasza odpowiedź. To będzie trzy razy trzy, czyli, <laughs> czyli dziewięć oczywiście. Czyli dziewięć. To jest pierwsza metoda. Teraz wspomniałem coś o drugim wzorze na sumę. Oczywiście można z drugiego wzoru na sumę też skorzystać. Jak tego dokonać? Drugi wzór na sumę, on w tablicy wygląda tak. To jest S N równe dwa a jeden dodać n minus jeden różnic na dwa razy n. Czyli S trzy w tym przypadku to będzie dwa a jeden dodać trzy odjąć jeden, czyli dwie różnice, na dwa razy trzy. Za S trzy wstawiamy trzydzieści trzy, to się równa dwa a jeden na dwa to jest a jeden plus różnica razy trzy. Dzielimy sobie stronami przez trzy, czyli jedenaście to jest u nas A jeden plus różnica. Teraz tą różnicę od razu wyliczymy, bo A jeden to jest osiem. Czyli jedenaście to się równa osiem plus różnica, czyli różnica wynosi jedenaście minus osiem, czyli trzy. Mamy policzoną różnicę. Skoro mamy różnicę, no to trzy różnice analogicznie to jest trzy razy trzy, czyli dziewięć. To jest odpowiedź po raz drugi do zadania.